Cześć kochani, ja jestem Sylwia Testuje i zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym to w świecie Avatar World odkryjemy nowe pomieszczenie w szkole na drugim piętrze. Zobaczcie tylko tę zapowiedź. Możemy otworzyć klasę do plastyki, w której będzie fantastyczny strój i przybory do malowania. Zadanie na dzisiaj to otworzenie tej oto artystycznej, malarskiej sali lekcyjnej. Jak widzicie, tutaj nadal trwają prace budowlane, ale ja Wam dzisiaj powiem, jak otworzyć tę salę i zdobyć strój malarski. Po pierwsze, musimy odkryć kilka sekretów. Mamy tutaj taką planszę z płytami CD. Jak widzicie, dwa miejsca są wolne, więc musimy je wypełnić płytami w kolorze pomarańczowym. Wchodzimy sobie najpierw do domku, o tego tutaj. I potrzebujemy znaleźć płytę w takim oto kolorowym pudełku, ponieważ w tym pudełku będziemy mieli właśnie płytę w kolorze pomarańczowym, ale to jest dopiero jedna płyta. Wychodzimy z tego domku, przechodzimy nieco obok, ponieważ druga taka płyta w takim kolorowym pudełku jest o tutaj w tym pomieszczeniu. Jest to sala muzyczna do tańczenia, a tutaj mamy to pudełko. Zobaczcie, jest takie kolorowiutkie, piękne, no i oczywiście mamy tutaj płytę w kolorze pomarańczowym. Jesteśmy już na miejscu w sali, kładziemy sobie pierwszą płytę, zobaczcie, pasuje idealnie. Teraz płytę numer 2 i co się pojawiło? Spadł nam prezent! Zobaczcie, on ma taki sam nadruk jak te pudełka od płyt pomarańczowych. Wygląda mega, mega fajnie. No dobra, pierwszy sekret rozwiązany, a teraz z tym pudełkiem przechodzimy sobie pod tę naszą salę, gdzie jak widzicie czeka już na nas prezent. Pojawił się dlatego, że odkryliśmy ten sekret. Tutaj mamy strój czarny nutki, a tutaj w środku, o wow, czy to są farby w sprayu? Ale czadowo, zobaczcie na to, to jest farba czerwona. Mamy też tutaj chyba farbę niebieską, tutaj mamy takie specjalne nakrętki. To jest farba niebieska, czy też błękitna, zaraz będziemy musieli to przetestować. No i oczywiście jeszcze farba w kolorze fioletowym. Strój tej czarnej nutki ubierzmy tutaj temu chłopakowi, a teraz bierzemy te farby do ręki i czas na malowanie, które wcale nie jest takie łatwe, zobaczcie na to. To malowanie wymaga naprawdę tutaj sporych umiejętności. Tak wygląda kolor fioletowy. Wystarczy, że tę taką puszkę z farbą przyłożymy do ściany, a ona po prostu sama zacznie nam malować. Zobaczcie na to. To jest ten kolor błękitny. Widzę tutaj w tej sali więcej kolorów. Tutaj na przykład jest różowy. Wystarczy, że nałożymy tutaj końcóweczkę. Potrząśniemy tym. O, i tutaj mamy już taki większy rozmiar tej naszej końcóweczki. Możemy sobie również użyć jakichś szablonów. O, na przykład tutaj mamy taki szablon. Zróbmy sobie jeszcze bardziej to różowe tło. Pomalujmy tutaj wszystko za nami. O, w ten oto sposób. O, dobra, okej, mamy to. Co mamy jeszcze za szablon? Na przykład szablon misia.
A tutaj jeszcze króliczka, który, zobaczcie, tam pięknie nam tak powstał. Bierzemy sobie inny kolor, na przykład o fioletowy i spróbujmy zrobić tego misia. Dobra. Teraz weźmy sobie kolor niebieski i tutaj zróbmy tę okejkę, czy też jakiś taki znaczek zrobiony z palców u ręki. Dokładnie to malujemy. No i teraz musimy spróbować ściągnąć te szablony. A, mamy misia! To musimy ściągnąć. Dobra, udało się. Tutaj możemy zrobić jeszcze jednego króliczka, na przykład w kolorze czerwonym. Ej, słuchajcie, idealnie, patrzcie na to. Słuchajcie, ta zabawa jest naprawdę świetna. Miejmy nadzieję, że dzięki temu, że tutaj coś namalowaliśmy, zaraz znajdziemy kolejny prezent. Mamy to! Zobaczcie, nasz przyjaciel przybrany za nutkę ma tutaj dla nas pudełko. Tylko czy coś tam jest w środku? Dobra, sprawdźmy to razem. Otwieramy. Ej, co jest grane? Patrzcie na to. O, jaki czadowy strój malarski! Ej, przecież on wygląda genialnie. Dobra, od razu ubieramy. Wiecie co? Nie pasuje mi tutaj teraz ta torebka, więc torebkę sobie ściągniemy. Ej, jak się wam podobam? Wyglądam przepięknie i do tego te dwukolorowe buty, które pasują idealnie. No dobra, ale nie traćmy czasu, tylko rozwiążmy sobie jakiś kolejny sekret, oczywiście szkolny. Może dzięki temu dostaniemy kolejne prezenty i sala nam się otworzy, jak już będziemy gotowi i odpowiednio ubrani. Mamy tutaj dziewczynę, mamy tutaj również gablotę, którą musimy uzupełnić zdjęciami najlepszych uczniów. Co chce ta nasza przyjaciółka? Ona chce ciastka. Tak więc przechodzimy sobie tutaj do naszej piekarni. Podchodzimy do naszego przyjaciela piekarza i musimy mu dać tę kartkę z tymi ciasteczkami. On już, słuchajcie, wie, o co chodzi. No i daje nam te ciasteczka. Dzięki wielkie. Teraz możemy sobie wziąć jedno ciasteczko, się poczęstować, bo wyglądają mega apetycznie jak takie ciasteczka pieguski. Wychodzimy stąd, wracamy z powrotem do szkoły, oczywiście na piętro numer 2. I dajemy ciasteczka naszej koleżance. Proszę bardzo, co dla ciebie? Co teraz się stanie? Ona powinna nam dać zdjęcie. Mamy to, zobaczcie, to jest ona, idealne zdjęcie. Powieśmy to tutaj na środku. Czas na dwa kolejne zdjęcia. Musimy zejść teraz na dół, tutaj po schodach. Mamy tutaj kolejnego ucznia, który ma dla nas taką jakby karteczkę, na której musimy zbierać podpisy. Podpisy trzech nauczycieli albo pracowników szkoły. No dobra, po pierwsze idziemy sobie do pana woźnego. On bierze na tę kartkę i zrobi nam podpis? Tak, udało się, mamy podpis. Teraz idziemy do pana dyrektora, weszłam do niego do gabinetu, dostanę podpis. Jest podpis numer 2. I teraz w sali lekcyjnej możemy wziąć podpis od tego nauczyciela, to jest chyba nauczyciel od geografii. Jest, mamy wszystko. Teraz wracamy do naszego przyjaciela. Słuchajcie, on nas chyba wykorzystał do tego, abyśmy za niego zebrali te podpisy, ale dzięki temu mamy super fajne jego zdjęcie. Zobaczcie, idealnie. Teraz z tym zdjęciem bierzemy je do ręki, wracamy na górę.
I musimy je powiesić w gablocie, chyba o tutaj, na tym miejscu. Potrzebujemy ostatnie zdjęcie i to jest właśnie chłopak, który nam je musi dać. Wychodzimy sobie stąd. Musimy przejść do szkolnego autobusu. Musimy spokojnie sobie na niego poczekać. Powinien zaraz się pojawić, ponieważ w autobusie jest zgubiony przez tego chłopaka plakat. Znajduje on się tutaj na samym końcu. O, zobaczcie, tak wygląda. Miejmy nadzieję, że jak mu go oddamy, to zmieni mu się minka, ucieszy się i da nam już to odpowiednie zdjęcie. O tak, mamy to. Zobaczcie, jest bardzo podobne do tego plakatu, ale teraz czas rozwiązać zagadkę. Okej, mamy to. Mamy kolejny prezent. Idziemy do chłopaka przebranego za nutkę. To co? Robimy jakąś małą wymiankę. Czy też może nie chcesz mi tego oddać? Chyba się ucieszył, więc dobra, robimy wymiankę, proszę bardzo. To dla ciebie prezent. Zobacz, co tam jest w środku. Oczywiście mamy tutaj, okej, mamy strój. Mamy jakąś taką marynarkę, mamy pas i mamy odznakę. Okej, możemy to tutaj mu przypiąć. A co ja mam? Ej, plecak? Okej. Plecak małego artysty. Zobaczmy, co jest w środku. Jest piórnik z pisakami i są kartki. Patrzcie na to, czy my możemy sobie coś tutaj narysować? Możemy w ogóle ten ołówek włożyć sobie za ucho. A tak, zgadza się. Dobra, weźmy jeszcze jedną kartkę do ręki i zobaczcie. O, <gasps> dobra, możemy namalować odznakę. Tutaj mamy okejkę. Weźmy jeszcze jedną kartkę i na przykład zielony kolor. Ej, patrzcie na to. Możemy zmieniać te rysunki, ale czadowo. Wow, jak pięknie to wygląda. To jest idealny prezent właśnie dla artysty. Bierzemy inny kolor, zmieniamy sobie te rysunki. Zobaczcie, ile tutaj mamy możliwości. Dzięki wielkie, ten plecak na pewno mi się przyda. Lecimy z kolejnym szkolnym sekretem. Przechodzimy sobie tutaj do sali lekcyjnej na piętrze numer 1 i z szafki bierzemy taki wielki magnes. Wychodzimy tutaj na ulicę i znowu musimy poczekać na szkolny autobus. On za chwilkę powinien się pojawić. Jest, mamy to. I koniecznie do środka musimy wejść właśnie z tym magnesem, ponieważ ten magnes pomoże nam otworzyć tutaj tę szafkę, czy też taką, o, pokrywę, która jest na samym dole. Zobaczcie. Przykładamy magnes i mamy to. Patrzcie, co jest w środku. Wielkie, gigantyczne radio. Taki boombox, radio, z którego leci muzyka. Idealne do sali właśnie muzycznej. No dobra, i znowu z tym prezentem idziemy tutaj do tego chłopaka. Okej, proszę bardzo, robimy wymiankę. Czy mu się podoba to radio? Chyba jak najbardziej. A co ja mam tym razem w pudełku? Dobra, ej, co to jest? Ej, czy to jest coś na głowę, aby ochronić ją podczas malowania? Czy to jest jakaś apaszka? A, patrzcie na to, jak śmiesznie wyglądam.
Troszeczkę jakbym robiła jakieś remonty i malowała ściany. Czy my mamy rozwiązać jeszcze jeden sekret, bo cały czas widzę, że drzwi są zamknięte. Jesteśmy teraz u pana dyrektora. Nie uwierzycie, ale pan dyrektor ma tutaj specjalne zdjęcie w swojej gablocie. Zobaczcie, na tym zdjęciu on gra na gitarze elektrycznej. Musimy mu ją koniecznie dać. A oczywiście taką gitarę znajdziemy w sali muzycznej, więc przechodzimy sobie tutaj, o, idziemy w tę stronę. Sala muzyczna oczywiście jest otwarta, wchodzimy sobie do środka i szukamy dokładnie właśnie takiej gitary. Ta gitara jest w kolorze czerwonym, gdzie ona może być? Posłuchajcie, tutaj są jakieś gitary pochowane. Okej, mamy dwa futerały. Która to jest gitara? To jest zdecydowanie ta gitara. No dobra, teraz z tą gitarą musimy wrócić do niego. Okej, jesteśmy na miejscu, proszę bardzo, to jest zdjęcie, się zgadza. To jest gitara. Ej, co się teraz dzieje? On gra na tej gitarze i ma dla nas prezent. Ej, co jest grane? Patrzcie na to. Pan dyrektor jest niezłym muzykiem. Dobra, odłożę mu tutaj to zdjęcie i zabieram oczywiście ze sobą prezent. Jupi! Nasz przyjaciel, ta nutka, ma już tutaj mnóstwo prezentów, ale słuchajcie, ja mam jeszcze jeden prezent dla niego. Robimy sobie wymiankę. Co my tutaj mamy za prezencik? Dobra, może najpierw niech on otworzy. Ej, mamy tutaj strój! Patrzcie na to, rockową bluzkę i rockowe spodnie. Teraz wygląda jak super fajny muzyk. A tutaj, co ja mam w środku? Nie, no nie wierzę, patrzcie na to. To są buty, żółciutkie buty, które idealnie będą do mnie pasować. Ale czadowo to wygląda, patrzcie. Dobra, przymierzamy. Kilka sekretów odkrytych, a co jest grane? Drzwi nadal są zamknięte? Nie, no nie wierzę. To nie miało tak wyglądać. Sekrety miały sprawić, że te drzwi się otworzą. No nie, jeżeli wy macie jakiś sposób, to dajcie koniecznie znać, czy trzeba czekać na kolejną aktualizację, czy można samemu jakoś otworzyć te drzwi. Dajcie znać, jak wam się podoba moja stylowa. Dajcie znać, który z prezentów waszym zdaniem był najlepszy, bo ja się mega ucieszyłam z tego stroju. No i oczywiście z tych kolorowych kredek, czy też takich długopisów. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Buziaki dla Was. Bądźcie razem ze mną oczywiście codziennie na moim kanale. Bądźcie razem ze mną oczywiście codziennie na moim kanale. Do usłyszenia, buziaki. Pa, pa!